Hej kochani, witam Was w sobotę. Kolejna sobota, nasze nieoficjalne Mistrzostwa Polski kanałów zdrapkowych. No i co Wam powiem, to Wam powiem. Szczena mi po prostu opadła, jak dowiedziałam się, co gospodarz tego tygodnia wymyślił za zdrapki, bo gospodarzami tego tygodnia jest Karolina i Paweł z kanału Zdrapkowe Studio, na który kanał oczywiście serdecznie zapraszam. Gry, zabawy i jak widać słonie. Słonie. Dramat, po prostu dramat. pięćdziesiąt osiem słoni. Tyle tak sobie zażyczył Paweł, a powinna zadecydować Karolcia, bo Karolcia by nam tego nie zrobiła, tego jestem pewna. Także nie jest to sprawiedliwe. Nie jest to sprawiedliwe. Powinna zadecydować Karolcia i tyle w temacie. Miałam tu wygłosić swój poemat, bo nie podoba mi się to, co muszę drapać, ale stwierdziłam, pracuję z ludźmi. Wiele w życiu przeszłam, wiele w życiu mnie nauczyło i dam sobie na luz. <laughs> Na pewno więcej do takiej zabawy się nie zgłaszam, ponieważ ja nie drapię zdrapek za złotówkę, nie lubię tych zdrapek, nie ma tu, wiecie, możliwości wygrania nie wiadomo ile. Jeżeli tutaj nie wiadomo ile wygram, to to odszczekam. No ale wiecie, nie oszukujmy się, wydawanie pieniędzy na zdrapki to już jest pomyłka, a wydawanie ich na lotka to już jest podwójny dramat, tak jak wpisałam w poście. No kaplica, kaplica. To nie zabawa, to jest złośliwość, Pawle, to jest złośliwość. I żeby mi to było ostatni raz, kolejnym pomysłodawcą, gospodarzem będzie Jacek. I uważaj, Jacuś, co proponujesz, naprawdę. Jak weszłam do lotka, poprosiłam o te słonie, to kobieta się spytała, czy jestem niespełna rozumu i to wam mówię z ręką na sercu. I powiedziałam, że tak, jestem, no bo nikt normalny nie wziąłby tyle słoni. Także słonie, pięćdziesiąt osiem słoni, żeby było do stówki pełno, to szybkie pięćdziesiąt crazy liczby Paradiso i Megalinie. Chciałam mega Paradiso, ale nie było, także wzięłam dwie za dyszkę. No i biorę się za drapanie. Musicie kontrolować numerki, to są zdrapki, no dokładnie o, z postu. Na bieżąco będziecie widzieć, co ja tu drapię. Ale naprawdę zdenerwowałam się po prostu, że muszę to badziewie drapać. I zaczynam od sto czterdzieści jeden. Szukam tego słonia. Także no naprawdę. Jeżeli coś tu będzie, no to pogadamy wtedy. <laughs> Ale no kaplica, kaplica, no.
Po prostu dramato. No jak widzicie, słoni nie ma. Mam wszystkie zdrapki po kolei od sto czterdzieści jeden do chyba sto dziewięćdziesiąt osiem. No bo to w takich to nie ma co wybierać. Jest słoń i mam złotówkę. No to jeden punkt. No i właśnie, no w tych zdrapkach nie idzie nie wiadomo jakich punktów zdobyć. I uważam, że bardziej już jak wydawać pieniądze, no to na te zdrapki droższe, cztery złote, gdzie naprawdę można, wiecie, no coś tych punktów złapać. A te po złotówce, no to można sobie jedną dziabnąć, ale nie pięćdziesiąt osiem. Mówię, Karolcia powinna zadecydować i ja to w ogóle chcę tutaj słuchać wyjaśnienie. Jest słoń, dlaczego Karolcia razy dwa nie, nie mogła podjąć decyzji? Bo jak Karolcia usłyszałam na filmie, mówiła, że nie, tutaj nie brana była pod uwagę, że zadecydował Paweł. Nieładnie, nieładnie. Jest słoń, złotówka. Mój mąż nawet się cieszył, że jak nagrywam, to że go nie ma, bo wiedział, że będzie musiał wtedy też odsłuchać mojego tutaj lamentu. I nie, że ja się tu obrażała czy coś, jesteśmy dorosłymi ludźmi. Ale no, brzydko, brzydko, brzydko. Kurczę. Po prostu skandal taki mały, że bym powiedziała. Tym bardziej, że widziałam, że wiele osób poruszonych było. <laughs> I wcale mnie to nie dziwi. Złotóweczka. Matko, matko i córko. No mi się te słonie po nocach śniły. Nie ma. Naprawdę. Nie ma słonia. Kontrolnych nie będę tutaj drapać. Szanujmy się i swój czas. Nie ma słonia. Coś czuję, że Paweł wykorzystał słoniki, które dostał od Karolci na urodziny. Cwaniula. Się pojawi w tym Poznaniu kiedyś, to pogadamy. Jest słoń. I co pod słoniem? Złotówka. No bo cóż innego mogłoby być? Nie ma nic. Tu najwięcej chyba miałam, nie wiem, dwadzieścia albo czterdzieści złotych. sto lat temu oczywiście, w tych, wiecie, poprzednich edycjach, a nie jak zaczęli same pustaki produkować. O matko. Jest słoń. Złotówka.
Nie ma. sześć minut, a ja drapię to badziewie. Nie ma. Nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma trąbalskich. Jest słoń. Złotówka. No na razie rekord cztery złote, tak? Na bogato. Jest słoń, nawet dwa znowu. Ile też złotówka? Dwa złote, no proszę, druga czwórka. Także życie układamy ze słoniami na nowo. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. A ile makulatury do wyrzucenia? Panie. Nie ma. Staram się to szybko robić. Przetrwać, mam nadzieję. Dwa złote. Ale to nie moja wina. Ja umywam ręce. Jest słoń i złotóweczka. Także proszę liczyć, Pawle, punkty. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. To też będzie mi się śniło po nocach. Nie ma. O, przestój słoniowy. Jest słoń. Złotówka. Jest słoń. Złotówka. Jest słoń. Cztery złote. Trzeci raz. Patrzcie, normalnie mówię, życie na nowo. Wyjeżdżam stąd. Do Honolulu. Małpy straszyć. Nie ma, nie ma. No, coraz bliżej. Dobrze, że zabawa nie polegała, żeby zdrapki od tam jakiegoś, nie wiem, czterdziestu złotych do stu. To w ogóle by było luksusowo.
Okej. Nie ma, nie ma. O, dwa słonie. Dwa złote. Wow. Po prostu nie wierzę. Przedostatni słoń. Nie ma. I na szczęście ostatni z numerem sto dziewięćdziesiąt osiem. Nie ma. W końcu. Mówię, będzie mi się to po nocach śniło. No i co ja tu mam? Teraz jeszcze liczenie. dwa, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście i cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem złotych. dwadzieścia osiem złotych. Wow. Mega. Aż drapak wywinął orła. Teraz tą za dwójkę, bo do równej stu wybrałam. Numer siedemdziesiąty szósty. Sztabka i trzy takie same kwoty. sto, pięćset, cztery złote, pięćset, cztery złote, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote, sto złotych i pięćdziesiąt. Nie ma nic. Dobra, lecimy. Crazy liczby z numerem trzynastym. I co ciekawe, słuchajcie, losowałam z wachlarza obie trzynastki. Zobaczymy, czy taki znak. dziewięćdziesiąt dziewięć. Ok. sześćdziesiąt. Ok. trzydzieści trzy. Fajnie, bo jakby coś jeszcze wpadło tutaj. osiemdziesiąt pięć. cztery. dziewięć. dziewięć, dziewięć. Ok. sześćdziesiąt siedem. czterdzieści dwa. pięćdziesiąt dziewięć. dziewiętnaście. Tu jeszcze cztery. dwadzieścia trzy.
osiemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt cztery, trzydzieści dziewięć, dziewięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt sześć. Oj, kiepsko to widzę. Kiepsko. dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt dziewięć. I co tu mamy? siedemdziesiąt dziewięć. To guzik mamy, żeby nie powiedzieć inaczej. Mnożnik razy dwa, czterdzieści dziewięć i mnożnik razy pięć, siedem. No i co? Jajco. Dobra, sprawdzę. Dla pewności w tej zdrapce G, G i co? G i T. Nie ma, nie ma, nie ma. Paradiso. Tak jak mówiłam, z numerem trzynastym. No, czy coś tu dzisiaj jeszcze wpadnie? Nutka i kapelutek. Nutka i kapelutek. Ok. Koszulka i wiadro. Koszulka i wiadro. Ryba i deska. Ciekawe, jak zgubię po drodze. Ryba i deska. Ok. Motyl i lody. Motyl i lody. Tu motyl, ok. Kostka i torba. Kostka i torba. No może słońce dadzą, to chociaż dycha będzie. Okulary i tęcza. Okulary i tęcza. Nufi. Tu deska. O, groźny pies. Aparat i Nufi. Aparat i... Matko jedyna. Halo. Nudzić się? Panuj nad emocjami. Napój i kotwica.
No ciekawe, czy dadzą te słońce, czy nie. Cicho biegi i rozgwiazda. Cicho biegi i rozgwiazda. Ach, no wątpliwe. Oczywiście termometr i kompas. Cudaki. Termometr i kompas. No i nie ma, nie ma, nie ma, nie ma co przeciągać tutaj tego bajzlu. H i P. No i ostatnia na dzisiaj mega linia z numerem jedenastym. Zobaczymy, czy coś się urodzi, czy nie. Magia lottowa, moneta i szminka. Moneta i szminka. Chyba tyle. Ananas i dzwon. Ananas i dzwon. A dzwona nie widzę. Flaming i zegar. Flaming i zegar. Ok. Diament i pióro. Diament i pióro. Chyba tyle. Foto i prezent. Foto i prezent. Fajnie, bo jakby coś te linie dały, nie? Pomarzyć dobra sprawa. Popcorn i piłka. Popcorn i piłka. Ok. Naszyjnik i żółw. Żółwie są. Nawet sporo. Naszyjnik i żółw. Ok. Kokos i winogrono. Kokosy. Kokos i winogrono. Chyba tyle. Pierścionek i łódź. Pierścionek. O, na bogato. Rower i cichobiegi. Rower i cichobiegi.
Łódź, proszę, ślepe to. Okej. Słoneczko i arbuz, czy gdzieś to było? Słuchajcie, nie ma, nie? Pięknie. Motyl i biedronka. Motyl i biedronka. Chyba nic z tego nie będzie, wam powiem. Okej. Tęcza i serce. Tęcza i serce. I ostatnie dwa symbole, liść i gwiazda. No to guzik wielki, żeby nie powiedzieć właśnie inaczej. O, przepraszam, jest linia. Rzutem na taśmę. Na gówno jest. Przecież nie było auta, kobieto. Dobra, nie było tematu. Zobaczcie, jak szybko na szczęście zajarzyłam. Nie ma, dokładnie. Już mi się zachciało, nie? Dobra, odleciałam. Także co? Policzyłam, ile jest punktów. Tyle jest. Ja się z Wami żegnam. Jeszcze raz zapraszam Was na kanał Zdrapkowe Studio do Karoliny i Pawła, do reszty kanałów, które biorą udział, jak i do innych, które nie biorą udziału. No i zobaczymy, co ten Jacek nasz wymyśli, Jacek sześćdziesiąt sześć. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dzięki, cześć!